Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy o poranku, sobotnim poranku. Yy... I co? I co? Co będziemy dzisiaj robić? U mnie śnieg, zawieja, śnieżyca, mokro, szaro, deszczowo. Wygląda jak w listopadzie, a nie w, <laughs> w marcu. Więc moi drodzy, ja dzisiaj miałam jechać yy, na zajęcia plastyczne, ale w taką pogodę to tak nie widzę tego za bardzo. No fakt, jadę autem, ale jest ślisko i podejrzewam, że dużo osób nie przyjdzie, ponieważ yy, w większości panie to dojeżdżają tramwajem, autobusem, kilka samochodem jak ja. Więc no odpuszczam, dzisiaj odpuszczam, mam co robić. Yy, Albo pójdę na galerię, ale chyba nie, bo już też był taki plan, dokończyć ten regał straszny. Albo będę pracować w domu. Skłaniam się ku temu drugiemu, żeby nabrać więcej sił i werwy na tydzień. Yy, bo jak to mówią, co za dużo to niezdrowo, więc u mnie jest podobnie. Bo czuję, czuję w mięśniach. <clears throat> Ja mam, czy ja mam ciągle takie wrażenie, że ja jestem nastolatką młodą i, yy, i wszystko jest okej, i, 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 i wszystko przetrzymam, wszystko yy, jestem po prostu <laughs> yy, tytan pracy. A okazuje się, że moje ciało już mimo tego, <clears throat> że umysł yy, dziewczynki, <laughs> to y, ciało już ma swoje lata i się dopomina. A tutaj, to tutaj coś zastrzyka w kolanie, a tutaj w kręgosłupie, a tu mięśnie bolą, y, a tutaj ręce przemarzają i stawy zaczynają boleć, więc <laughs> no niestety to nie jest tak, że ja mogę robić wszystko to, co jako dwudziestolatka. No ciało się odzywa i nie pozwala na więcej, koniec. Chociaż nie jestem jeszcze w jakimś tam wieku emerytalnym, ale już pierwsze symptomy y, zużycia się czuję. <laughs> Także yy, a dzisiaj sobie odpoczywam. No dobrze, odpoczywam. Będę odpoczywać. Wczoraj y, na biżuterię mnie naszło i robiłam troszkę biżuterii. Y, pierścionki wczoraj robiłam i troszkę Dosta- kupiłam sobie bazy pod y, pierścionki i kilka tylko na próbę. Y, i pod y, wisiorki i zaczęłam robić sobie takie różne dziwadełka. Na początek Wam pokażę mój pomysł. Pokazywałam go, czy, czy nie? Nie jestem pewna. Wiem, że pokazywałam niektórym z Was na WhatsAppie, a nie jestem pewna, czy... No jak pokazywałam, to trudno. Pokazuję drugi raz. Po prostu <laughs> kłopoty z pamięcią. Naszyjnik. Tu w środku jest kawałek paska skórzanego, a to to jest rajstopa, taka grubsza, siedemdziesiątka, i naklejony jest tutaj taki medalion. To mniej więcej wygląda w ten sposób. Czekajcie, muszę się troszkę rozpłaszczyć, żeby Wam pokazać. Nie wiem, czy zepnę, ale taka biżuteria troszkę odzieżowa. No. Yy, rajstopy przeważnie mamy jakieś stare, więc, yy, ale na pewno jakaś część jest niezużyta, a jakoś tam mocno, więc można wykorzystać na takie świetne prace. Yy, zamiast paska można dać jakiś yy, kabelek, żeby to yy, nawet podwójnie i po prostu go owinąć jakimś sznurkiem i dopiero włożyć pończochę. Co tam macie pod ręką? To skleiłam te f, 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 no, takie fantastyczne zagięcia. To po prostu klejem na gorąco, jak się przyłoży i ładnie uformuje, to robią się takie fajne marszczenia. To wygląda, jakby była z, ze skóry. Można robić czarne, różowe, różne kolory. Broszkę sobie zrobiłam z tej bazy, którą zamówiłam. Taka. Czy nie broszkę, tylko wisiorek, przepraszam. Ale można by było zrobić broszkę, tutaj dać y, mm, zapinkę. Tutaj można coś włożyć, jakiegoś kwiatuszka i możemy mieć broszkę. Taki, to jest taki, nie wiem, kamyczek syntetyczny chyba. Drugą podobną zrobiłam ze starej biżuterii. Taką na czarnym takim kamyczku. Nie wiem, skąd mam te kamyczki. Pewnie od was ktoś, któraś mi z was przysłała. To jest takie jakby stare srebro. A tutaj zamówiłam sobie te kamee i zrobiłam takie małe medaliki.
A nie, tych chyba nie zamówiłam. To są od Sylwii i Wiesława, przepraszam bardzo. Oni mi dali taki, yy, kilka takich yy, wkładów, a ja zamówiłam sobie podbrożki. Yy, krzyż maltański uratowany, ponieważ też jakiś był. Yy, zawieszkę tylko dopięłam i mam taki krzyżyk. To jest z Jeruzalem, tutaj coś pisze. Z tego jestem dumna, ponieważ to jest stary pierścionek yy, z taką jakby żywicą, bursztynem, yy, bakelitem. Nie wiem, co tutaj jest w środku, czy to jest prawdziwe, czy sztuczne, ale połowa była odłamana. <clears throat> Więc dołożyłam bursztynku. On wygląda, do tego miejsca było ułamane. Zrobiłam bursztynek i okręciłam moim sreberkiem. Wyszła taka fantastyczna forma, trochę jakby taki żuczek. Tak to wygląda. A tutaj mamy nowy pierścień. <clears throat> To jest baza kupiona przez internet. Ona jest rozsuwana, żeby na każdy rozmiar było. I dałam bursztyn. I też oplotłam yy, drucikiem. Bardzo fajnie to mi wyszło. Muszę zamówić więcej tych baz. To są duże bazy. Czekajcie, pokażę wam. Ja mam brzydkie ręce, bo pracuję i no niestety są troszkę wysuszone, ale tak wygląda ten pierścień. Taki duży. Tak, także domawiam bazy <laughs> i bursztynki jeszcze mam. Także będę tworzyć. Zrobiłam też mniejsze formy. Tu na przykład z samą taką perełką. Albo też z bursztynkiem, ale taki malutki bursztynek, bo pierścionek też jest malutki. O. Też go oplotłam drucikiem. Nie, aparat nie bardzo chce łapać to mm, y, ostrość. I też zrobiłam z takim kryształem górskim.
I zrobiłam z jakimś chyba kwarcem żółtym. Przepraszam za moje palce, to farba, <laughs> bo ja wiecznie w farbie jestem. Także mam ciągle gdzieś tam, nie mogę doczyścić rąk. I też tu taki kryształ górski, taki yy, większy. No i tak sobie działałam. Zrobiłam sobie jeszcze ze starej, starej wisiorek z takiej jakby zapinki, nie wiem do czego to było. O, też drucik opletła, oplo, opletłam, op, oplotłam. No tak ciężko mi pokazać Wam to. Tutaj jest ze starego kolczyka taka muszelka. Też zrobiłam taki oplot. I zrobiłam jeszcze ze starego klipsa taki wisiorek srebrny, kwiatuszek. On ładnie wygląda, tylko tutaj nie widać dobrze. No i to wczoraj tak sobie pracowałam. Narobiłam trochę tego. Moją ramkę, którą Wam pokazywałam, uratowaną. Też ją Wam chyba już pokazywałam, ale troszkę ją <clears throat> dopracowałam. Dałam tutaj zdjęcie anioła Cypriana Norwida. Anioła zrobiłam na złoto i troszeczkę rzuciłam takich złotych y, y, fragmentów na różyczkach. Także tak to wygląda na chwilę obecną. I też tego aniołka do, dopracowywuję. <clears throat> Jeszcze muszę... <clears throat> Coś mi na gardełku siadło. Zrobiłam mu tą buzię bardziej taką białą i yy, troszkę go tak postarzyłam, żeby nie był taki całkiem bardzo złoty i, i troszeczkę inaczej wygląda. Fajny taki. Troszkę dałam czerwieni, troszkę miedzi i pozmieniałam wszystko. No i jeszcze mojego anioła. Tu jeszcze twarze muszę dokończyć, yy, dopracować kolorystykę. No ale mniej więcej wygląda to tak. Twarz jeszcze nieskończona. I aniołek prowadzi dziewczynkę. To już Wam mówiłam, ze szkoły do szkoły. I tak to mniej więcej w kolorach wygląda.
No, no i dzisiaj będę to kończyć. Yy, jeszcze biżuterię będę do, dopracowywać też moją. <clears throat> No i tak mi zleci pewnie dzień. Kupię sobie jakieś faworki albo <laughs> yy, mm, krem czeko-, nie, krem czekoladowy mam. No to kupię faworki albo chipsy i będę zajadać. Ostatnio mam fazę na niezdrowe jedzenie. Yy, wcześniej tortilla z dużą ilością warzyw. Znaczy się tak, tortilla nadal, ale mm, nie wiem, potrzebuję jakichś przyjemnych smaków. Coś mi organizm woła, jakieś przyjemności smakowe. Więc, więc no troszeczkę, troszeczkę <clears throat> no, patrzę na mojego uratowanego fiołka, storczyka, ale y, chyba nic z niego nie będzie. No nic, zobaczymy, jeszcze poczekamy. Y, mój y, orzech zrzucił liście. Nie wiem, też mu coś chyba dolega. Bardzo ciężko wychować, powiem wam, tego orzecha. Mm, niby się wydawało, że to takie proste, że, że zacznie rosnąć i ros, rósł bardzo długo. Drugi się pojawił nawet, ale nie, prze, nie przetrwał, nie wiem czemu. A ten, no nie wiem, została sama łodyżka. Może coś robię źle, może że, że on po prostu, podlewam go oczywiście, może ma za mokro. Hmm. No nic, poczytam o orzechu. Kupiłam nasionka ziół, to wam wczoraj pokazywałam. Także muszę zrobić tam kącik zielarski. Kupiłam pachnący groszek yy, pnący. Ciekawe, czy coś z tego będzie. Ja, ja nie jestem ogrodniczka, nie umiem sadzić kwiatów ani żadnych różnych yy, roślinek. No ale spróbujemy, zobaczymy, co mi z tego tam wyrośnie. Jak macie jakieś porady na temat ziół, sadzenia, siania, bo one są... No wyczytałam, że w marcu, w kwietniu trzeba je tam zasiać. No i, i jak będzie troszkę pogody, to wezmę tam jakąś kopaczkę, grabki, zobaczymy, jak tam w ogóle z ziemią wygląda i będę coś tam działać. No, dużo mam tej pracy, te ściany. A, pomysł na ścianę mam, moi drodzy. Wymyśliłam. Nie wiem, czy dobrze, czy to się uda. <laughs> Ale jest. Ponieważ leży w sali głównej leży styropian, który wydłubałam z okien górnych. Nadal nie wiem, jak tam je otworzyć, <laughs> żeby je umyć. No ale może, może coś tam, yy, mam teraz wyższą drabinę, to może tam pode-, podejdę i, i zobaczymy, co tam yy, jest, jakieś śruby albo coś, nie mam pojęcia. Ale wracając do styropianu, ten styropian sobie zostawiłam. On sobie tam leży. A y, ten kąt, który <clears throat> mam y, z kredensem, tam nie mogę dać jakiejś takiej futurystycznej ściany, chociażbym chciała. One teraz są modne, takie obdrapane, betonowe ściany, gdzieś tam wrzucone jakimś złotkiem albo sreberkiem, brokatem. No ale nie będzie pasował do ogólnego zarysu tego kątu. Kąta. <laughs> Kącika. Bo tam będą, będzie stał stolik i krzesełka. <clears throat> Takie, no taka jakby wystawka ludowa. I wymyśliłam, że ta, na tej bocznej ścianie zrobię ze styropianu imitację drzwi. Tak jakby ktoś tam taka wchodził do starej chałupy. Zrobię y, ramę taką drzewną y, i zrobię okienko i deski y, albo patyki jakieś tam wymyślę, y, takie belkowe, że to tak jakby chata z bali była. I y, tam y, ten kąt będzie wyglądał jak taka stara chałupa. I tam rzucę może, tak przemieszam to trochę z tymi panelami z cegły, <clears throat> które mam. I zrobię taki właśnie wiejski styl. Trochę tam będzie kwiatów, może takich polnych, może coś namaluję. Może zrobię jeszcze okienko, w okienku namaluję kwiaty tam na tej ścianie, żeby to tak jakby w kwiaty wchodziły przez okno. <clears throat> Puszczę tam jakieś może ledy, żeby to podświetlić. I, i no i tak to, taką mam wizję.
No muszę kupić klej do, do styropianu. On jest brzydki, brudny, i, i, ale, ale się pomaluję go po prostu i troszkę tym ocieplę te ściany. <clears throat> Nie wiem, czy ten będą się trzymać na takiej ścianie, jakiej jest. No chyba nie muszę tam gruntować, nie? Pod styropian. Chyba nie. Więc troszkę to ocieplę styropianem, a jednocześnie zrobię fajny, fajny yy, kącik taki yy, no, ludowy, bo tam ma być kącik ludowy. Yy, zrobię z, yy, z tych styropianów yy, jakby półki i ten styropian obłożę yy, takimi cementowymi albo gipsowymi szmatkami. Po prostu poprzykładam na to, żeby to się przykleiło. <clears throat> No i tam troszkę po, podokładam takiego gipsu i takie lekkie rzeczy, żeby tam móc postawić. To to postawię. I tak to będzie wyglądać, moi drodzy. Taki jest plan. Podoba Wam się? Powiedzcie co w komentarzach, co, co o tym myślicie, jak to widzicie, doradźcie coś. Także, a przy wejściu na płycie tej z przymierzalni, która będzie, namaluję taką imitację szafy. Na tej imitacji szafy zrobię haczyki, że tak jakby coś wisiało w szafie. <laughs> Taki już mam plan. Znalazłam ten pomysł na Pinterest i, i go wykorzystam. A jeszcze muszę gdzieś anioła wcisnąć. <laughs> Jeszcze nie wiem, gdzie go wcisnę. Obraz z aniołem na ścianie. No nie wiem, no zobaczymy. Może gdzieś tam w tym kąciku właśnie też anioł się pojawi. No, ale plan jest chałupa ze starej dechy. Tak to mniej więcej będzie wyglądać. Tak, tak sobie wymarzyłam na chwilę obecną, ale czy ja czegoś nie zmienię? No, yy, widziałam takie fototapety, że można taką fototapetę nawet kupić, ale one są przeważnie z tymi wzorami z południa Europy. Yy, takie kamieniczki stare, okienka stare, yy, albo plaża jest, albo dżungla. <laughs> No to mi nie pasuje, nie ma takich, takiej polskiej wiejskiej chałupy. Może tą y, matę magnetyczną, którą miałam na lodówce, wykorzystam, bo ona jest w polne kwiaty. Więc też mogła, można by ją było przykleić, żeby zrobić taki mm, Taki powiew sielskości tam gdzieś. No jeszcze nie wiem, czy będzie to trzeba dociąć, czy, czy po prostu... No nic, zobaczymy, zobaczymy. Wszystko wyjdzie po drodze, jak będę <laughs> już to ta po prostu przymierzać się do tego i powolutku robić. No myślę, że, <clears throat> że jakoś to ogarnę i zrobię fajnie i będziecie zadowoleni z, moi, z moich pomysłów. I mam nadzieję, że parę z Was, tych, którzy gdzieś blisko mieszkają, a może nawet ci, którzy daleko będą chcieli do mnie przyjechać, to będą się czuli u mnie dobrze, tak swojsko, sielankowo, przyjemnie. Także to jest cel, który, <clears throat> który chciałabym osiągnąć. Po prostu taką spokój i ciszę. Wczoraj zaprosiłam, dawno nie miałyśmy kontaktu, ale zaprosiłam panią, malarkę, to może pamiętacie wernisaż w Tychach, galeria obok, pani Ewa Kozera, że jak będzie chciała, to może u mnie przyjść, pomalować sobie, jak potrzebuje spokoju, ciszy, to mój warsztat jest otwarty dla niej, <laughs> także może sobie przyjść i coś zrobić, nie ma problemu. Więc jeżeli ktoś z Was by chciał przyjść do mnie, pomalować sobie coś, posiedzieć w ciszy, w kąciku, przemyśleć parę spraw, to jak najbardziej nie ma, nie ma żadnych <laughs> oporów w tym temacie. Jak ktoś chce, może sobie popracować w ogródku, <laughs> to też, też nie ma problemu, a później przyjechać i sprawdzić efekty swojej pracy, czy, czy coś tam wyrosło. Także mm, nie to, że ja chcę w jakiś sposób wykorzystać wasz potencjał do własnych celów, ale jeżeli czujecie jakąś swoją potrzebę gdzieś się zrealizowania, to ja po prostu umożliwiam taką, taką wersję wydarzeń. Także nie będę się wtrącać. <laughs> Rób ta co chce ta. Byleby ładnie wyglądało. No, także miejsce otwarte dla ludzi, którzy, którzy chcą się realizować, chcą malować. No, oczywiście trzeba się w, w, może jakoś umówić <laughs> wcześniej, bo, ponieważ żeby mi nie przyszło pięć osób do warsztatu <laughs> i się nie zmieścicie po prostu. No, ale na przykład dwie osoby już sobie mogą siedzieć, mogą sobie rozmawiać tam, malować. <clears throat> To ma być takie miejsce sztuki, gdzie można przyjść, i realizować swoje marzenia. No i coś jeszcze można kupić oczywiście będzie, bo wystawa y, przedmiotów z porcelany, szkła, dewocjonalia, <laughs> jakieś zabawki, stare dokumenty, książki. No to tam też będzie troszkę tego. <clears throat> Więc, więc jak najbardziej, jak najbardziej. No, no to chyba tyle, trochę się nagadałam. Zjem śniadanko, biorę się do pracy. Życzę Wam miłego dnia, żebyście sobie też poodpoczywali, zrelaksowali. Ja mam taki czas ostatnio takiego <clears throat> jakby wyciszenia, tak, tak siedzę i, i tak, taką myśl wczoraj miałam, że wszystko jest dobrze, że jest tak jak jest. Być może to był wynik tego, że y, załatwiłam już parę spraw, które miałam załatwić i auto naprawione, przegląd zrobiony, y, farba kupiona, y, regał złożony. <laughs> I tak mi było dobrze, że, że udało mi się coś zrobić i taka, takie wyciszenie, że tak no już jest okej, jest dobrze, można działać, ale nie ma jakiegoś napięcia takiego, żeby, żeby w pośpiechu coś robić, stresować się jakimiś terminami, więc no i tak mi było dobrze wczoraj. Taką miałam ochotę sobie puścić taką muzykę chilloutową, ale jak się położyłam, to byłam taka zmęczona <laughs> wczorajszym dniem, że po prostu zasnęłam jak kamień. I dzisiaj przespałam całą noc, siedem godzin i jestem przeszczęśliwa, że udało mi się przespać ten, ten, tą noc. I tak ostatnio parę nocy usnęłam, więc no fakt, że chodzę późno spać, ale dosypiam te godziny, które muszę. No i jest dobrze, jest dobrze. Także moi drodzy, jeszcze raz wszystkiego dobrego, trzymajcie się cieplutko. Tam, gdzie zima, czapki na głowę, nie z głów, <laughs> a tam, gdzie ciepło, czapki z głów. <laughs> Także pozdrawiam Was serdecznie i życzę wszystkiego dobrego.